Pokażę, jak zrobić automatyczną farmę trzciny cukrowej. Chcę się zacząć przez wykopywanie 7 bloków. Dokładnie tak. Tu dać skrzynię. Tu tak. Tu dać półpłytkę. Tu dać wodę. Tu dać trzcinę. Tu trzy szkła. Tu blok. Tu tak. Tu detektor. Tu pełen blok, nie zapomnijcie. Tu redstone. I tu wystarczy te dać. Pół płytki. O! I gotowe. Teraz trzeba tylko, niech to rośnie. Boom. I wtedy wszystko będzie wpadać do wody. Jak widzicie, w skrzyni teraz jest trzcina. Dziękuję bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie dać lajka i subika na mój kanał, żeby zobaczyć więcej samouczków. A tak to ja się z wami, widzowie, żegnam. Sorry.